Akcją charytatywną, a teraz już pierwsza akcja w tym meczu gospodarzy, rzut z drugiej linii. No i zaczynamy od wyniku jeden do zera. Trafił.
No, Milicewicz zdecydowanie z dużą ochotą do, do rzucania. Pierwsza bramka, później rzut nieskuteczny, ale tak jak powiedziałeś, Zmawc do, złapał ją i e, udało się e, rzucić bramkę. Teraz
No widzimy, że chyba taki jest pomysł Wybrzeża, żeby zacząć grać bardzo szybko. Ale mają też powody, by oklaskiwać swoich zawodników w tych początkowych minutach. Kibice Wybrzeża, świetna piłka do Zmawca. Będzie wykluczenie Szusznia.
e, swojego obrotowego
Dobry początek w ogóle Zmawca na kole do spółki z Peretem. Dużo tam. Ten sezon jest tak trudny dla drużyny z Trójmiasta, stąd ta akcja ratunkowa z ściągnięciem właśnie tunezyjskiego bramkarza. Ależ teraz fantastyczny rzut z podłoża. Sędziowie jednak tym razem okazali się łagodni. Teraz ta piłka już prawie gdzieś tam wypadała z dłoni. No, sił mu nie przybywa. Krajewski poradził sobie z wypracowaniem pozycji do rzutu i to naprawdę dobrej, bo ten kąt wcale nie był ostry. Pieczonka, dobry rzut, kolejny taki rzut, bardzo nieprzyjemny, ta piłka gdzieś kozuje tuż przed nogą Jastrzębskiego.
w pojedynkach e, z Beduim.
No tak, ale Lucin nie trafił, Krajewski nie chciał tego przeciągać, nie czarował, nie oszukiwał, nie...
Akcję Maćka Papiny po drugiej stronie, no to trzy, trzy takie sytuacje pamiętam.
No i teraz Marcel Jastrzębski zatrzymał Jovana Miliczewicza. Zebrał się, wziął piłkę w dłoni, będzie wykonywał rzut karny, zmiana w bramce Wybrzeża. No i warto było na moment Beduiego posadzić na ławce.
Grę pasywną,
No ale to w niczym, a chciałem powiedzieć, że to w niczym nie przeszkodziło Wiśle, no bo ta pozycja wydawała mi się absolutnie...
a zrobili z tego niepotrzebnie sędziowie tutaj no, taką, taki trochę bałagan,
Michał Daszek no, w swoim stylu dynamiczne wejścia, a później taki delikatny, techniczny rzut. Powarzyński mocno z dystansu, dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć. Wątpliwości, bo w ataku im wszystko wpadało, natomiast w obronie dalej e, Wybrzeże e, dziurawiło tę defensywę, ale, e, ale to się zmieniło, a teraz do bardzo dobrego występu w drugiej połowie Jastrzębski dokłada nawet bramkę. Którzy głosują, ale dobrze, o to też w tej zabawie chodzi, to, to państwo decydują, nie my. E, tymczasem <laughs> Miliczewicz, no znowu, gdyby nie trafił, powiedzielibyśmy, że
bo myślę, że
no jest podanie, ależ broni Jastrzębski teraz fenomenalnie, taką wysoko uniesioną nogą.
o,
E, natomiast zupełnie inaczej ma się to w przypadku Wybrzeża. siedemnaście goli przed przerwą i tylko e, sześć w drugiej połowie. No taki rzut wynikający z tego, że to była ostatnia sekunda meczu.